Okej, a więc siemaneczko, cześć, witajcie, jestem Andrzejsoon i witam was na takim luźnym odcinku. Dzisiaj trochę sobie będziemy rozmawiać. Yy, ogólnie to jestem... Zawsze kiedyś narzekałem, że jest źle, że jest niefajnie, a teraz muszę powiedzieć, że w końcu jest super. Yy, I z moim kanałem, i, i ogólnie z moją grą Fortnite. Tak mam, mam przynajmniej taką nadzieję. Yy, Cieszę się bardzo z jednej rzeczy, ponieważ y, jak dobrze wiecie, robię te live'y i no mam, mam bardzo dobre wyświetlenia na nich. Znaczy, no wiecie, to jest takie sto, ale to jest ten, jak na mój kanał to jest dobre i dalej się rozwijam. Teraz co live przechodzę jakieś dziesięć subskrypcji, jak już mogliście zobaczyć. I ja się staram, będę się starał robić te live'y dla was część, częściej, ok? Bo widzę, że wam się to podoba, bo ja robię, ja robię customy, ale nie przez kod, tylko normalnie, wiecie, biorę ekipę do lobby i wiecie, no i gramy po prostu. Więc myślę, że wam to się podoba. Przynajmniej tak mi się wydaje, że wam się to podoba. No i w sumie to... No i w sumie to chciałam wam też podziękować za to, że jesteście na tych live'ach, że macie czasami ten dzwoneczek włączony i niektóre osoby wbijają z dzwoneczka. Mm. Jeszcze sobie pozwólcie, że zobaczę sobie, ja tutaj sobie, nie wiem, gram i z wami gadam. Zobaczymy sobie, ile mam osób, które mnie oglądają, a nie subskrybują mojego kanału. Tylko muszę to znaleźć, widzowie. I ja was zachęcam, nowych widzów szczególnie, żebyście wbijali jednak na te, na te, mm, yy, no, na moje live'y, bo jest fajna atmosfera, nie ma aż tak dużo trolli. Znaczy było dwóch trolli dzisiaj, ale ten... Mm, ale no poradziliśmy sobie z nimi, tak szczerze mówiąc, więc ja jestem tam zadowolony. Mm. No i sobie tak patrzę po tych statystykach, tylko nie wiem, gdzie, gdzie to jest. To są chyba... Czekaj, zasięgi, przegląd, nie, zaangażowanie, yy, odbiorcy, nie wiem, gdzie to jest. Ale ja, ja wam może napiszę w przypiętej wiadomości, więc to jest jedna rzecz, że cieszę się, że w końcu w miarę te zasięgi jakoś wróciły na tych streamach. O nie. O, przesrane. Trzeba stąd spadać. Bo poniekąd jest to dobra wiadomość i dla mnie, i... No i w sumie może dla was, na to, że... Bo chyba lepiej jest jak wbijać na live'ika i jest, nie wiem, pięć, nie, czy tam dziesięć, piętnaście osób niż, nie wiem, dwie osoby, co nie? Tak, taką mam przynajmniej, ja, ja, ja tak to odbieram przynajmniej, więc no. Nie wiem, jak wy to odbieracie, ale mam nadzieję, że podobnie do mnie. Eee, cholera, nie mam nic w namiocie. No więc ja jestem, ja jestem bardzo szczęśliwy. O! Teraz jeszcze jestem bardziej szczęśliwszy, tylko muszę jakąś broń mieć, żeby go zabić.
Bo tak, no nie no, snajpa jeszcze mnie utknęła, no dobra, zaj, zaj, fajnie, zaj, fajnie. Więc widzowie, wbijajcie na live'y, to jest ta jedna rzecz, którą chciałem wam dzisiaj pokazać. No wspomnieć i pokazać tak w miarę, ale jak widać, pokazać się chyba nie udało, ała. Dobra, już mam trzy H P dosłownie, no i typek, typek mnie zabił. Więc widzowie, no to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Ja jestem serio, no wiecie, ja się cieszę, co nie, więc wbijajcie na lewiki, fajna atmosfera, trzymajcie się i cześć.